Witam, z tej strony Olopomidoro i w dzisiejszym odcinku opowiemy sobie trochę o nowym Brawl Talku i dlaczego moim zdaniem będzie to najlepszy update w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Ale zanim to oczywiście strzelcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał. Yy, Dzisiaj też wam opowiem, dlaczego nie było filmów, bo możecie się zastanowić, kiedy ostatnio mówiłem, że wracamy z filmami. No i tym razem myślę, że już możemy wrócić. Więc widzowie, odbierzmy sobie tej nagrody. Yy, Jutro yy, się kończy event z masterkami, więc ja jeszcze dzisiaj będę musiał sobie trochę tutaj powbijać. Niby mamy gdzieś hyperdropa za darmo, yy, którego tutaj niestety nigdzie nie widzę. E, No i co widzowie, mamy też tutaj o cztery nagrody mam do odebrania, więc też w miarę spoko, jeszcze tego karnetu całego nie skończyłem. A wy widzowie możecie dać znać w komentarzu, co wy sądzicie o nowym Brawl Talku. Oczywiście nie będziemy dziś sobie go oglądać, dzisiaj sobie opowiem po prostu, dlaczego będzie to najlepszy update w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Jak wiecie, dostaliśmy Brawl Gadkę, widzowie, nową, gdzie dostaliśmy dwie nowe postacie i wiele, wiele więcej. Dlatego widzowie, jesteśmy na kanale Brawl Stars i jak sami widzicie, mamy aleja pucharków e, że Star Park. E, powiem wam tak, dostaliśmy ten e, właśnie update, e, to był pierwszy. E, potem był, w sensie pierwszy, no, e, w tym roku widzowie, update'y, które dostaliśmy, to otóż to, e, dostaliśmy tutaj update z rankedami. Dostaliśmy update, który totalnie nic nie wnosił do gry. E, jedyne co dostaliśmy sushi. No i dostaliśmy ten update, co teraz będzie. Dlaczego wam to pokazuję? Bo chcę wam powiedzieć, że to jest najlepszy update w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, dlatego nie jest to ogólnie najlepszy update. Wróćmy sobie do Brawla i powiem wam tak. E, no, poprzedni update wprowadził nam dwie postacie, czyli klasycznie. I czy coś się więcej zmieniło? No, niezbyt widzę zmiany w tej gierce. Jedyne co jeszcze mamy to ten tryb, który się kończy za siedemnaście godzin, więc nie mam pojęcia, czy on tutaj zostanie. Nowe hypercharge, czyli klasyczne rzeczy. I nie dostaliśmy żadnych mechanik, które zostaną z nami na dłużej. Dostaliśmy tylko event z sushi, który był i już go niestety nie ma. Jedyne co zostało to oczywiście skiny. No i widzowie, dlatego moim zdaniem to był najgorszy update w tym roku. Drugi jest z rankedami, a to dlatego widzowie, że wprowadzili w nim, no niby mamy mechanikę nowych rankedów, tylko jest to po prostu to samo, tylko że pro, po prostu zmienione trochę, jeśli chodzi o to, ile trwa oraz e, różne tutaj, o jak widzicie tutaj, różne rzeczy. Ale czy to dużo zmieniło? Moim zdaniem niezbyt. E, mamy też karnet Pro, ale czy to są takie zmiany, które będą mm, tutaj trochę, no takie bardziej do rozwinięcia? Myślę, że no w sensie są rozwinięte mocno. Dostaliśmy tak, wtedy nową rangę, karnet Pro, różne zmiany na rankedach, ale Nie dostaliśmy żadnej nowej mechaniki. No i dostaliśmy oczywiście chyba też tam jakiś event, z tego co pamiętam, albo chyba nawet eventu nie było. E, no i widzowie, dostaliśmy także dwóch nowych zadymiarzy, czyli klasycznie. Wejdźmy sobie oczywiście na nowego Brawl Talka i jak sami widzicie, dostaniemy tutaj e, sporo rzeczy, które zostaną z nami na dłużej. Takie coś jak Aleja Pucharków, która jest totalnie, totalnie nowa. E, no i wprowadza nam jakikolwiek tutaj e, lore, który będzie rozwijany co update, więc co update będziemy mieli nowego, coś nowego w Alei Pucharków, co rozwinie nam fabułę Brawl Stars, przez co po prostu może to być po prostu ciekawsze. Następną rzeczą oczywiście są rekordy, czyli takie nowe masterki, które powiem wam tak, patrzę sobie, tutaj są ciekawe, no bo mamy na przykład e, no, że musimy zadać ileś tam H P, dostajemy punkty, czy do, coś więcej oprócz tego, że będziemy mieli je oczywiście w tutaj ikonkach, czy coś innego będzie, nie mam zielonego pojęcia, ale sądzę, że mogą być też jakieś nagrody typu kredyty i tak dalej. O, mamy tutaj też star dropy. Mamy tak, take down trzy brawlers with while e, coś tam, coś tam, friendly brawler with kit in single match of classic bounty. Czyli też, w sensie chyba bounty dalej jest w gierce. No ale jak sami widzicie, nie mamy tylko questów, które robimy na postaciach tej win gierki, tylko mamy też inne questy, które no dają nam punkty do tego. No powiem wam tak, moim zdaniem update będzie fajny. Możemy sobie w sumie zagrać gierkę jakąś, nie wiem na czym my możemy zagrać, no jeszcze jak są te mastery, to e, nie mam pojęcia, ale możemy sobie zagrać na przykład solo. E, no i widzowie, powiem wam tak, no nowe masterie mi się podobają. Słyszałem, że niektórym ludziom bardziej się podobały, no masterki, które były, w sensie rekordy mi się bardziej podobają od masterek, ale mi się bardziej chyba podobają rekordy. Możecie dać znać w komentarzach, co wy sądzicie o nowych rekordach. No jeszcze zobaczymy w praktyce, jak to będzie wyglądało. No i po prostu chodzi mi o to, że w poprzednich update'ach nie było totalnie żadnej rzeczy, które zostały z nami na dłużej yy, i zmieniały trochę w rozgrywce, no bo nie oszukujmy się, rankedy nie zmieniły aż tak dużo, yy, no i no nie, nie zmieniły jakoś bardzo dużo po prostu w gierce, a na przykład te rekordy zmienią wiele moim zdaniem, bardzo dużo zmienią, no i ten lore myślę, że też będzie ciekawy, no zobaczymy jak to im wyjdzie. Jedne co jest słabe, co chyba każdy zapomniał w tym Brawl Talku, to to widzowie, że dodadzą znowu anioły versus demony, więc niestety mamy odgrzewanego kotleta. W sensie mogliby zrobić coś takiego, tylko że oczywiście z innymi postaciami, no jakby już zrobili, w sensie z innym, no inny styl, co nie? Niż te anioły kontra demony. On oczywiście pewnie oni mają tam e, cały, no w sensie już mają ten update, tutaj pokonaliśmy sobie B, nie wiem jak ja tutaj jeszcze żyję w ogóle, e, dziwne, dziwne. Ale no powiem wam tak, no update'ik zapowiada się ciekawie, mówiłem to podobnie w poprzednim sushi, ale No powiem wam tak, no tutaj dostaniemy coś więcej, coś co nie jest na chwilę w gierce, coś co zmienia gierkę, e, moim zdaniem już trochę bardziej. Dobra, podjedźmy sobie ją. O kurde, dobra, tego się nie spodziewałem. Dobra, rozwaliłem y, ją, więc kurczę, łatwo. <laughs> Nie no dobra, gramy na trzysta pucharków, więc tutaj się nie ma co tutaj spodziewać takiego. Oj, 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 dobra, nie widzisz mnie, nie widzisz mnie, stary. Nie walniesz we mnie, dobra, git, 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 git. Ładnie tutaj walnąłem. Dobra, chodź tu. Nie. Dobra, widzę, jak ja to ugram, to ja nie wiem. O kurde. Dawaj, jest, dobra, ugrałem. Ale okej, udało <laughs> się. Nie wiem, co ja tu chciałem powiedzieć, ale moim zdaniem bardzo fajnie. E, fajny update'ik, fajnie się zapowiada. Możemy zagrać jeszcze jedną gierkę w sumie. E, no i widzowie, możecie dać znać w komentarzu, co wy sądzicie o Brawl Talku. Moim zdaniem jest lepszy niż to poprzednie. E, skiny też są w miarę spoko, ale na skiny no mi nie zwracałem aż tak bardzo uwagi, bo mnie to tutaj bardziej ciekawi, co się dokładnie zmieni w gierce, a nie jakieś skiny. No skiny też są w miarę spoko, tak jak już powiedziałem, ale no, nie o to mi chodzi w update'ach. Dobra, zbierzmy sobie tutaj skrzyneczkę, widzowie. Tutaj jest następna skrzyneczka, pyk, pyk, pyk. Nie wiem, ogólnie ja sobie ostatnio gram dużo solo. Nie wiem, tak po prostu wolę się nie wkurzać na randomy, tylko na samego siebie, kiedy przegram. E, oczywiście, no bo, <laughs> no wiecie, głównie jak się gra z, z randomami, to wiecie jak to wygląda. Jak chcecie, to możecie wbić do klanu, chętnie z wami zagram. E, dobra, mam tutaj pięć już cubów, więc ładnie idzie, ale powtarzam, gramy na trzystu pucharkach, bo niezbyt ostatnio grałem i po prostu mam właśnie kazę tylko na trzystu, tak samo jak w ogóle nie wbiłem tych masterek, więc niestety no nie wbiłem ani jednego tytułu, więc no, kurczę, powiem wam tak, no nie, nieźle się przytryhardowałem w tym mastery evencie. No szkoda trochę, ponieważ no event fajny był, event widzę fajny był, było po co grać teraz, można było sobie serio bardzo, bardzo dużo e, punktów mastery wyfarmić, e, tak samo jak mogliście sobie wyfarmić także e, dużo coinów i tak dalej na upgrade'y, no bo wiem, że w tych mastery jest po prostu tego dużo, bardzo dużo H P straciliśmy. O, no i wygraliśmy już drugą gierkę. Widzowie, ja tak naprawdę w nowych Brawl Talkach czekam na jakiś ten, na jakiegoś kolaba ciekawego, na przykład z jakąś inną grą, czy może z jakąś kreskówką, czy może z jakąś yy, bajką, czy serialem. Myślę, że to by było w miarę spoko, takie kolaby są chyba najlepsze. No bo głównie chyba oni takie wprowadzali. Dobra, spróbujemy podjechać tego Spike'a, nie uda się. Dobra, udało się, jakoś się udało, widzowie. No, już, już myślałem, że umrę. Dobra, zbierzmy sobie cube'a i ucieknijmy trochę.
No i tak, no, na przykład w Squad Busters dostaliśmy collab z Soniciem, więc myślę, że jeśli takiego typu collab byłby w Brawlu, no to Brawl by był lepszy i ożyłby trochę. Tak mi się zresztą wydaje. O kurde, od-, odrodził się tym Dagiem. No i właśnie, jeśli chodzi o Daga i na przykład też Bulla, dostali fajnego reworka moim zdaniem i wreszcie będą w miarę dobrzy w mecie gry, tak mi się zresztą wydaje. No ale czy to jest bardzo duża zmiana, nie powiedziałbym. No i widzowie, co my tam jeszcze dostaliśmy? Wiem, że też są jakieś dwa nowe tryby, ale o nich ja totalnie na przykład zapomniałem. Możecie dać znać w komentarzu w ogóle, co to za tryby były, bo ja kurczę, no niezbyt pamiętam. Wiem chyba, że było coś typu, widzowie, jak to się nazywa? Zbijak, chyba coś typu zbijak jest. I nie wiem co jeszcze. Dobra, chyba to jest deduwa dla nas, niestety. Spróbujmy jeszcze tutaj jakoś uciec. Okej, dobra, jednak to nie była deduwa dla nas. Bardzo, bardzo przyjemnie. No i wygraliśmy następny meczyk. No pięknie. Dobra widzowie, w takim razie dzięki wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o tych wszystkich zmianach, które będą w nowym Brawl Talku. Oczywiście chyba dostaniemy to wszystko w czwartek albo w środę update, czyli pojutrze. No i co widzowie, trzymajcie się, do następnego, oczywiście łapka w górę, subik z dzwonkiem i siema!